Cześć, z tej strony Baumix, a dzisiaj zagramy sobie w grę o nazwie Kingdome New Lands. Gierka była dostępna w ostatnimi czasy na Epic Games Store, więc postanowiłem, że sobie pobiorę. Gierka kosztuje około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu złotych, a my idziemy przed siebie. Nie grałem w pierwszą część gry. Mm, gram za to w Kingdome New Lands i postanowię niedługo pewnie też, może po skończeniu serii z Kingdome New Lands, kupić pierwszą część Kingdome i też ją ograć na kanale. I prowadzi nas duch do monet. Za monety możemy sobie kupić yy, różne rzeczy, możemy sobie całą swoją tam bazę, siedzibę ulepszać oraz rekrutować mieszkańców, ludzi. Możemy kupować łuki oraz młoty, topory, cokolwiek do budowania naszej osady. Na start chciałbym zobaczyć, gdzie tutaj jest statek, bo musimy wybudować statek i odpłynąć z tej wyspy. Dobra, kolejnych ludzi mamy już zrekrutowanych. Ogólnie możecie napisać w komentarzach, jak możemy nazwać naszego króla. Najlepszy komentarz zostanie przeze mnie oznaczony. Dostanie on serduszko. I to imię będzie przez całą serię dla tego króla. Dobra, rekrutujemy. Koń nam się męczy, nie możemy za dużo sprintować, to trzeba zapamiętać na przyszłość. Ogólnie gra, mimo że jest pikselowa, naprawdę, naprawdę ładnie wygląda. No, kolejnego łucznika, mamy już jednego. Weźmiemy drugiego. Buduj broń, zdobywaj. Dobra, ja bym chciał na start zobaczyć, gdzie są skrzynki ze złotem, bo <clears throat> tutaj, o, wreszcie. I mamy właśnie, tutaj jest ten gościu, który chodzi i dzięki niemu dostaniemy złoto. O, tu mamy statek. Statek potrzebujemy dziesięć monet, tak, dziesięć monet potrzebujemy.
O! Tu mamy jakiś pomnik. Tego pomnika wcześniej nie znalazłem, mimo iż grałem dość sporo, bo przegrywałem ponad... Ee, dwa razy przechodziłem. Doszedłem do drugiej wyspy, więc już wiem, jak tam początkowo rozegrać. Dobra, tu mamy skrzynię. Skrzyni nie pominę. Mogę, dobra, mogłem pominąć. Yy, skrzynia to tam najmniejszy problem. Chcę zobaczyć, z której strony mamy... Dobra, czyli tutaj mamy pomost. Do pomostu będzie nam teraz bliżej, bo z tego co widziałem mamy bardzo, ale to bardzo blisko. Mm, bardzo blisko mamy statek. Ogólnie to powinienem skupić mapę, ale jako że grałem już drugi raz, to mapę już mam w ekwipunku. Mapa wygląda w ten oto sposób. Mamy tutaj dwa oto, dwie wyspy z czterech. Na drugiej wyspie jest troszeczkę ciężej niż na pierwszej, dlatego trzeba na pierwszej jak najlepiej, jak najwięcej pieniędzy zebrać i jak najlepszą bazę zbudować. Dobra, te jelonki mm, nie poszły tam, gdzie chciałem. Za wszystko dostajemy pieniądze, za każdy dzień dostajemy pieniądze. Zastanawiam się w ogóle, co to jest. To jest za osiem monet. O! Stać nas było. I możemy dalej dać osiem monet. Ogólnie tą statuę po raz pierwszy widzę w grze. Nie spotkałem się z nim jeszcze ani razu. W takich oto... Nie w takich. W takich oto namiotach mamy właśnie tych bezdomnych, jak to ja tam mówię. Dzięki tym bezdomnym mamy większą populację w naszej wsi. Dobra, tutaj zbuduję już tak na wszelki. A, on wzmacnia nam chyba budowlę, tak? O właśnie, i dostajemy codziennie pieniądze. Płacimy mu jeden pieniążek, jeden złoty krąg, powiedzmy. No nie wiem, no jedno złoto płacimy mu i on następnego dnia przynosi nam ileś tam tego złota. Nie wiem konkretnie, ile wychodzi na dzień. Cała gra opiera się na złocie. Nie mamy pieniędzy, to gremliny bądź inne stwory mogą nas zabić, zabrać nam koronę i gra się wtedy kończy. Dobra, te drzewa możemy usunąć. Nie mam już pieniędzy, więc polecimy sobie na drugą stronę. W drugiej stronie powinna być też skrzynka ze złotem. Niedaleko portalu. Przez ten portal wychodzą te złe stwory, niedobre i przed nimi trzeba uciekać i się bronić. O właśnie, mamy już ten drugi pomost. I zaraz powinni... O właśnie, jest skrzynka ze złotem.
A tutaj dalej. O, jest druga skrzynka ze złotem, bo tego się nie spodziewałem, że są trzy aż skrzynki. Tutaj mamy ludzi. I gdzieś tu powinien być portal. Dobra, ja pójdę już powoli. Jaki mamy czas? Na... Nie zobaczę sobie. O, właśnie. Jesteśmy przy portalu. Portal jest już otwarty, więc wolałbym uciec. Gra, mimo że jest pikselowa, naprawdę fajnie wygląda. Jest bardzo dobrze zrobiona. Są zachowane szczegóły, przykładowo odbicie w wodzie oraz nawet ruch ognia. O właśnie. Widać, że ta gra żyje, że nie jest zatrzymana w czasie, że ten czas płynie. Liście się ruszają wraz z tym, jak się rozbudowywujemy za naszymi plecami, czyli tam w tle. Usuwają się drzewa, budynki i takie inne różne rzeczy. W pierwszym moim runie, jaki grałem, to początek był bardzo dobry, tak jak teraz, a później wszystko się zaczęło psuć. Straciłem w pewnym momencie w ogóle pieniądze i nie mogłem na nic uzbierać. Ledwo co uzbierałem na naprawę, to już musiałem wydać na... O właśnie, tu możemy rozbudować. To możemy rozbudować. Łuczników sobie dodamy. Dwóch. O. Dobra, damy trzech łuczników. Damy tutaj. Mogę to rozbudować, ale nie wiem, czy będzie sens. Hmm, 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 hmm. A nie, jeszcze nie rozbudowujemy, zostawimy sobie. Łucznicy zbierają nam pieniądze, zabijając też zwierzęta. Są też farmerzy. Farmerzy do teraz nie odkryłem, co oni robią. Może dopiero się dowiem w dalszej części gry. Wiadomo. O. I łucznicy zabijają takie oto tu stworki tutaj były. Bardziej już tego nie ulepszę. No dobra, to może... Dobra, mamy kasę, to możemy ulepszyć. O, i już mamy ogrodzone. O, mamy właśnie farmę. O, i widzicie, zabili jelenia i nam dali tego. To jeszcze królika powinni zaatakować, ale widzę, że nie ten. Dobra, bierzemy mu tą farmę i by się przydało ją gdzieś tu wybudować. Trzeci dzień.
Mi się tak wydaje, że tak co cztery dni, że odcinek tak... Jeden odcinek z gry to są cztery dni w grze i tak będzie najlepiej. O właśnie, musimy mu zapłacić. To tak, to ulepszymy. To też ulepszymy. Tutaj bezdomnemu damy kasę. Yy. Dobra, daleko jest do niego, to weźmiemy sobie tu jeszcze, wykosimy to drzewo. Powoli nam się tutaj rozrasta nasze miasto. Nie stać nas. Masz może kasę? Masz. Dobra. Jednego budowniczego możemy wziąć. Hmm. Tutaj ładnie trzepią kasę. O. Jak dobrze rozpoczniemy grę, to da się całą grę przejść na jednej postaci. Mi się to nie udało. Przechodziłem grę wielokrotnie. Podejścia moje to chyba były trzy i dopiero trzecim podejściem udało mi się przejść na kolejną wyspę. Więc trochę trzeba się namęczyć. O, dobra. Jak ulepszymy do czwartego poziomu, tak, bo teraz jest trzeci, do czwartego poziomu naszej twierdzy, no to będziemy mieli w tym miejscu, bądź gdzieś dalej, no wiem, że gdzieś tutaj będzie po prostu stała katapulta. Znaczy katapultę trzeba zrobić, do tego potrzebujemy budowniczych, którzy dzięki temu, że wybudują nam mm, katapultę, będą mogli z niej strzelać. I katapulta pozwala nam na pozwala nam na atakowanie tych stworków, tych gremlinów, czy jak one się tam nazywają. Dobra, mamy już... No, to sobie ulepszymy. No i dobra. Trzecia noc już za nami. To będziemy na pewno musieli ulepszyć. Tutaj dać mu ur. Dobra, idą. Dajesz sobie radę? Dajesz sobie radę. Dobra. Na pewno tak. Czekam na kasę.
Więc dawaj mnie podatek. Nie wiem, czy to, to jest od ilości mieszkańców dostajemy złoto, czy od ilości dni. Musiałbym sobie to jakoś przejrzeć gdzieś na jakichś wikach czy coś, żeby mi... No, cztery... Nie, dostaliśmy więcej niż ten. Dobra, mogę sobie to ulepszyć już na maksa? Mogę. Dobra, i całą kasę wywaliliśmy na rozbudowę twierdzy. Twierdza o dziwo buduje się sama, nie potrzebują tutaj żadnych robotników. O. O właśnie. Już się bałem, że nie będziemy mieli kasy, żeby mu dać. I mamy tutaj... O. Tutaj obok nas jest gościu od podatków. Gościu, no. On po prostu zbiera nam kasę, której my nie zbierzemy, albo mu damy. I on chyba daje nam jakąś tam prowizję, bądź ileś tam czegoś nam daje. Yy, w zależności chyba od yy, ile mu damy, tyle nam chyba jedną monetę więcej nam daje. O, i tu mamy teraz, że możemy na tą stronę wybudować katapultę, albo na tą stronę wybudować katapultę. Wybudowałbym ją na tą stronę, z tego względu, że tu będziemy mogli sobie tu już wybudować mur. Pójść tutaj, wybudować tutaj, na tym kamieniu, bądź skale, wybudować łucznika, wieżę i tu wybudujemy sobie mur. Tu albo tu będzie do wybudowania mur. Jelonek, nie w tą... O, wybudował. Ale teraz nie mamy kasy. Pieniądze. Zbieram podatki, zbieram, zbieram. Daj kasę. O. Tylko trzy. Nie podoba mi się właśnie to, że w tym miejscu jest skała. W tym miejscu, gdzie jest nasz pan z osłem. Nasz dobroczyńca. I jeżeli dobudujemy się tam dalej, to mu usunie dom. I on wtedy nie będzie już chodził i dawał nam pieniędzy. A to trochę smutne i przykre będzie, bo już wtedy statku nie wybudujemy, bo będziemy musieli się utrzymywać tylko z tego, co oni tam nazbierają. Dobra.
Dobra, mamy tutaj już wszystko z tej strony porobione. No jeszcze zostaje nam tylko łucznika na wyższą strefę walnąć, żeby był troszeczkę wyżej. Wybudować katapultę. Ale w zależności od tego, ile będziemy mieli pieniędzy, to wybudujemy katapultę. O, widzicie, jest ich coraz więcej. Oni wchodzą i rozwalają nam mury i mogą nam zabić tych oto ludzi. Ale nasz łucznik ma cela jak baba z wesela. No trafżeż. O! Wreszcie. I dzień już piąty. Dobra, dawaj kasę. Daj, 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 daj hajs. O tak. To tobie dam tu. Ale wiecie co? Skończymy sobie tutaj ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie ocenę w formie komentarza oraz łapki. A ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym materiale. Cześć!